Cześć, witam Cię na kanale PulsKrypto. Jest to kanał poświęcony nowo powstającej sieci PulseChain, ale poruszamy tutaj również inne tematy. Mówimy trochę o Hexie i będzie też o wszystkich projektach, które właśnie na tej sieci PulseChain mają zamiar startować. Także będzie troszkę tutaj zróżnicowanego kontentu. No a dzisiaj pogadamy sobie o moich rozkminach i będzie o tym, co zrobisz, gdy Hex osiągnie nowe ATH, a PulseChain i PulseX okażą się ogromnym sukcesem. Trochę sobie właśnie dzisiaj na ten temat pogadamy, ale zanim przejdziemy do tego tematu, to chciałbym Wam pokazać, bo we wcześniejszym filmie tutaj na tym kanale Winter is Coming, możecie sobie do niego wrócić, mówiłem właśnie o giełdzie Mt. Gox i zobaczcie tutaj właśnie na Google Trends zainteresowanie czasowe. Mówiłem, że prawdopodobnie pójdzie to do góry. Znaczy mówiłem, no tak wydawało mi się po prostu, że może tutaj wzrosnąć zainteresowanie i zobaczmy tutaj teraz faktycznie gdzieś tutaj te poziomy idą nam tutaj do góry, także jest zainteresowanie, ludzie wpisują właśnie Mt. Gox w YouTube'a, czyli nie w YouTube'a, tylko po prostu tutaj w Google'a, w wyszukiwarkę Google'a, czyli te wszystkie tweety zrobiły, co miały zrobić, czyli ludzie zainteresowali się danym tematem i szukają po prostu informacji o tej giełdzie Mt. Gox. Także to tylko taka wstawka, faktycznie poszło to tutaj do góry, czyli zadziałało to tak, jak ma zadziałać. No i co? Dobra, przejdziemy sobie tutaj właśnie już do tych tematów, co gdyby Hex faktycznie tutaj osiągnął nam nowe ATH. Zobaczcie teraz tutaj gdzieś Hex mamy na poziomie 33 centów, 3,5 centa. Teraz taka cena jest za Hex, czyli są to bardzo dobre ceny. Zobaczcie, te wszystkie pomarańczowe linie to są linie, przy których tutaj dokupowałem i tutaj przy 2 centach mam zamiar dokupić większą partię, natomiast jeszcze tutaj ta cena nie doszła. No i oczywiście nie wiemy, czy w ogóle kiedykolwiek dojdzie, ale liczę na to, że właśnie tak będzie. I słuchajcie, o czym właściwie tutaj dzisiaj do Was chciałem gadać. Włączymy sobie tutaj taki obrazek, niech on się tutaj nam wyświetla. No i dzisiaj zrobimy sobie taki odcinek pod tytułem Rozkminy PulsKrypto, czyli no po prostu jakieś tam moje przemyślenia na temat właśnie co gdy Hex osiągnie nowe ATH i czy PulseChain i co gdy faktycznie PulseChain i PulseX okażą się sukcesem. Także o tym będzie gadka. No i pamiętajcie oczywiście, że wszystko właśnie co tutaj mówię, to jest tylko wynik jakichś tam myśli w mojej głowie. Nie jest to żadna tutaj porada inwestycyjna, to są tylko jakby moje rozkminki. Ja sobie tutaj działam w ten sposób i pod żadnym pozorem nie sugeruj się mną. Ja sobie tylko tak wymyśliłem i tak sobie działam, także nie naśladujcie mnie pod żadnym pozorem, róbcie sobie własny research, no i miejcie oczywiście swoje własne przemyślenia. Także słuchajcie, lecimy z tematem.
Ja sobie tutaj wymyśliłem coś takiego, że zobaczcie, no teraz ten Hex faktycznie poleciał nam tu na niziny, co nie znaczy oczywiście, że nie poleci jeszcze niżej. Natomiast obserwuję teraz, że właśnie jest takie dosyć duże odwrócenie tutaj od Hexa, ogólnie od kryptowalut, ludzie się odwracają od tego. Moim zdaniem powinno być to odwrotnie, teraz powinien być gdzieś tutaj napływ, zainteresowanie nowych ludzi, ale jak wiemy, nowych ludzi właśnie do tego rynku przyciąga rosnąca cena kryptowalut, natomiast jeśli to spada, no to nie ma tutaj takiego poklasku. Ludzie poinwestowali swoje pieniądze gdzieś tutaj na górze, no i teraz wiadomo, jeśli stracili, nawet tutaj najgorszym wyjściem jest sprzedanie gdzieś na dołku, ale dużo ludzi ratuje, można tak sobie powiedzieć, swoje tutaj oszczędności i jeszcze będzie wyprzedawało się na tych dołkach, ponieważ będzie chciało uratować jeszcze jakąś swoją część tych pieniędzy, które zainwestowali, ponieważ jak co się stanie, jak to pójdzie do zera. A ja tutaj chcę trochę odwrócić to właśnie i spojrzeć na to troszkę z innej strony i powiedzieć, co się stanie, jak to nie pójdzie do zera, tylko pójdzie na nowe ATH. Co wtedy powiecie, co wtedy będziecie mówić? Na pewno będzie wysyp ludzi na grupach, którzy będą mówić, kurczę, mogłem to kupić za te 3 centy, mogłem to kupić za 4, za 5 centów. Nie zrobiłem tego, kurczę, teraz żałuję, poszło do góry, a ja nie wsiadłem do tego pociągu. Obserwowałem to, ale bałem się po prostu, bałem się do tego wejść. No i słuchajcie, na pewno tak będzie, bo tak zawsze jest. Ja to obserwuję już którąś hossę z kolei i którąś bessę też z kolei, także właściwie nie którąś, tylko to jest, mogę wam powiedzieć, moja druga hossa. Przy pierwszej hossie właśnie zachowywałem się tak samo, kierowałem się tutaj emocjami i no było widać, że po prostu jestem świeży tutaj na rynku i uważam, że tego się po prostu nie da, tego się nie da przeskoczyć. Są ludzie, którzy potrafią to przeskoczyć i potrafią tutaj posłuchać kogoś, ale większość musi nauczyć się na własnej skórze. Ja również to przeszedłem i wiem po prostu, jak ludzie do tego podchodzą i jak to może u nich wyglądać, więc spodziewam się, że no jest niemałe tutaj zdziwienie, jeśli jesteśmy teraz na tych niskich poziomach. No i słuchajcie, teraz tak sobie chciałbym porównać, co się właśnie działo tutaj z ceną, jeśli było właśnie poświęcenie na Pulse Chaina, a później na PulseXa. Co tutaj się działo właśnie z ceną Hexa? No bo jak wiemy, Pulse Chaina jeszcze nie ma i PulseXa również nie ma, ale już przy poświęceniu, jak Rysiek ogłosił, to co się po prostu tutaj działo z cenami, z ceną Hexa. Zobaczmy sobie, przejdźmy sobie tutaj do wykresu i właśnie początek poświęcenia na Pulse Chaina przypadał nam tutaj na 15 lipca 2021 roku, czyli zobaczmy sobie na wykresie, to jest właśnie dokładnie tutaj. I wtedy Hex osiągnął, tego dnia właśnie, gdy rozpoczęło się poświęcenie na Pulse Chaina, Hex osiągnął 19 centów, można by tutaj powiedzieć, że podszedł prawie pod 20 centów za jednego Hexa i od tego momentu po prostu cena nam przez jakiś miesiąc spadała do tych poziomów tutaj właśnie nawet 12 centów, nawet niżej spadła tutaj do 10,5 centa. Także zobaczcie, w dniu sieć oczywiście, że będzie poświęcenie na PulseChaina i tak dalej, to było to ogłoszone wcześniej. No i pod to tutaj zobaczmy sobie, była rozgrywka. Wtedy Hex kosztował gdzieś tutaj w granicach 8 centów i zobaczmy do szczytu tutaj, do tych 19,5 centa można było gdzieś tutaj zrobić jakieś 140%. No i później przez miesiąc mieliśmy tutaj dosyć duży spadek. Tutaj nawet był taki pik dosyć duży, ale wybroniło się to. No i później sobie spokojnie, spokojnie spadało aż do tutaj 10 centów. No i tutaj gdzieś mieliśmy zakończenie po prostu, zakończenie fazy poświęcenia na PulseChaina i ludzie zaczęli tutaj po prostu kupować tego Hexa pod start sieci PulseChain. Zobaczcie, jakie tutaj było ogromne odbicie. Wtedy właśnie doszliśmy do tych 51 centów za Hexa, ponieważ ludzie grali właśnie pod tą kopię. No i chcieli tutaj po prostu uzyskać kopię swoich heksów i stąd właśnie była tutaj ta pompa. I tutaj później wiadomo już zmarnowanie sieci nie było. Pojawiała się informacja, że to teraz nie wystartuje. Hex zaczął tutaj spadać i gdzieś tutaj właśnie w grudniu właśnie 2021 roku pojawiły się tutaj informacje. Nie wiem, czy to dokładnie było w grudniu, czy to było troszkę wcześniej, ale wydaje mi się, że tutaj gdzieś w okolicach na przełomie listopada, grudnia pojawiły się właśnie pierwsze informacje, że będzie startowało kolejne poświęcenie, właśnie tym razem na PulseXa. No i zobaczcie, co stało się z ceną. Znowu po prostu tutaj cena poszła do góry. Oczywiście ta cena poszła teraz dużo więcej do góry, 180%, tutaj było 140%. I właśnie tutaj tuż przed startem właśnie tego poświęcenia cena znowu tutaj zleciała nam w dół, czyli tak samo jak tutaj stało się to przy poświęceniu właśnie na PulseChaina, cena później zleciała w dół, z tym, że tutaj mieliśmy ogromną pompę właśnie pod start sieci, natomiast tutaj tej pompy nie było, ponieważ no nie było tutaj żadnych wzmianek, że ta sieć po prostu gdzieś tutaj może wystartować, więc ten hex sobie tutaj spadał, spadał sobie, no i zobaczcie, gdzieś tutaj w rejonach właśnie końcówki kwietnia 2022 roku było ogłoszenie właśnie, że być może w środku maja, mid-May, po prostu ta sieć powstanie. No i tutaj widzicie taka delikatna pompka z 13 centów na 19, prawie 20 centów nam tutaj hex skoczył. No ale tutaj już nawet wcześniej, <laughs> 7-8 maja, ludzie przestali w to wierzyć, że w środku tego maja gdzieś tutaj będzie ta sieć startować. No i od tego czasu po prostu lecimy cały, cały czas w dół. Teraz zobaczcie, tu mamy takie wypłaszczenie i siedzimy na pomiędzy 3,5 a 4 centy i tak sobie nam ten hex tutaj się buja. Także ja uważam, że tutaj był taki właśnie zrobiony test. Rysiu tutaj sobie zrobił test, co się stanie z ceną właśnie, jeśli tutaj Bitcoin leci w dół, wszystko spada tutaj nam, cały rynek nam leci w dół. Co się stanie, jeśli ogłosi, że powiedzmy w połowie maja ta sieć wystartuje, natomiast nie dało to jakby tutaj rezultatu. Troszkę była tylko podbitka. Oczywiście no, mógł to być test, mógł to nie być test. Ja sobie to tak mówię, że to po prostu tak sobie Rysiu przetestował, co tutaj ewentualnie się może stać, czy faktycznie gdzieś tutaj jesteśmy w tym bear markecie i nie warto tego wypuszczać. No i tak też, słuchajcie, się stało. Ten hex sobie spadł nam tutaj i sobie nam tutaj na tych dolnych poziomach chodzi. Więc przy każdym takim właśnie tutaj poświęceniu, czyli czy to było poświęcenie na Pulse Chaina, czy poświęcenie na tutaj na Pulse Chaina to oczywiście było poświęcenie, później w trakcie tego poświęcenia cena Hexa nam tutaj leciała na dół, no i po zakończonej fazie nam tutaj wybiło szczyt ATH do 51 centów. No a tutaj przy właśnie PulseXie było to tylko po prostu była ta pompa pod poświęcenie, natomiast później lecieliśmy już tylko w dół, ponieważ nie było nadziei na start sieci. Tutaj jeszcze właśnie po Pulse Chainie nie wiedzieliśmy, co się stanie i zobaczcie, jak tą cenę tutaj wywaliło. Każdy chciał po prostu w tym uczestniczyć, chciał mieć tego Hexa, żeby dostać tą kopię. Więc zobaczcie, ja sobie tak tutaj rozkminiam, że jeśli faktycznie będziemy sobie tutaj jeszcze szli jakieś parę miesięcy w tym bear markecie, podokupujemy sobie tego Hexa, to faktycznie później, jeśli zostanie ogłoszony start sieci, tutaj te wszystkie rynki gdzieś tutaj zawrócą, będą szły do góry, to zobaczcie, co tutaj może się stać z tą ceną Hexa. Ja podejrzewam, że będzie to wywalone po prostu wywalone w kosmos przed właśnie startem sieci PulseChain, ale do tego sobie przejdziemy dalej. A teraz pogadamy sobie jeszcze, jak Rysiek widziałby, właściwie nie jakby Rysiek widział, tylko czy byłaby możliwość, żeby Rysiek wypuścił sieć przy niskiej cenie Hexa. No i słuchajcie, ja sobie to tutaj w ten sposób rozkminiam, że teraz właśnie jak tutaj szorujemy sobie gdzieś po dnie, to Rysiek ma wystarczająco dużo kasy, po prostu dostał na tych poświęceniach innych coinów oprócz Hexa, że może sobie po prostu dokupować na jakieś tam swoje portfele tego Hexa. I tym samym właśnie, jeśli on dokupuje teraz sobie na tego Hexa, jeśli on tutaj teraz jest na dnie, to on od kogoś to po prostu skupuje, czyli ludzie tracą gdzieś tam nadzieję, a on sobie tutaj zwiększa stopniowo właśnie swój procent właśnie w tej sieci, czyli czym więcej on coinów skupi z tego rynku, tym więcej właśnie będzie posiadał jakby procent tego Hexa i tym bardziej będzie mógł później zadziałać sobie tutaj na cenę tego Hexa. Więc właśnie moim zdaniem jest to takie działanie, które my też powinniśmy robić, jeśli chcemy tutaj gdzieś coś później znaczyć w tym świecie Hexa, Pulse Chaina i tak dalej. Czyli jak jest tanio, to nie powinniśmy sprzedawać, tylko właśnie kupować. No i słuchajcie, jak on sobie tutaj będzie akumulował tego Hexa, no to myślę, że jak rynki tutaj zaczną odbijać, to wypuści sobie info o starcie sieci. No i Hex właśnie wtedy zacznie nabierać rozpędu, bo słuchajcie, no pomyślcie sobie, że teraz nagle zaczyna się po prostu spływ dobrych informacji, że to jednak te rynki odbijają, że jednak tutaj kończy się już bessa, No po prostu zewsząd spływają na nas dobre informacje, no i nagle ta cena faktycznie gdzieś zaczyna tutaj powolutku nam rosnąć, no to ludzie znowu wrócą i będą się chcieli po prostu do tego dołączyć. No i wtedy, słuchajcie, jeśli wyjdzie takie info o sieci, że sieć PulseChain startuje, Rysiek tak postanowi tutaj nam dodać jakieś info i będzie to jakieś tutaj bardziej, bardziej pewne, jakoś tak to rozegra, żeby to tutaj fajnie, fajnie zabrzmiało marketingowo i ludzie po prostu uwierzyli, że być może tym razem tutaj gdzieś ta sieć faktycznie powstanie, no to ludzie zaczną skupować tego heksa i ta cena po prostu będzie nam tutaj szła fajnie do góry, no i będzie to wszystko nabierało rozpędu. No i właśnie też przez to, że ściągnął znaczną część coinów z rynku, czyli tam skupował sobie, gdy było to tanie, dosyć dużo heksów też jest tutaj zastejkowanych. No i dodatkowo też to, że po prostu on swoimi środkami, czyli tymi wszystkimi tutaj coinami, które dostał na poświęcenie, a jest tego naprawdę ogromna ilość, może też również pomóc cenie, żeby tutaj poszła sobie w prawidłową stronę. Czyli jeśli połączymy te wszystkie tutaj czynniki, no to słuchajcie, możemy naprawdę zobaczyć nowe ATH tutaj na Hexie. I ja tutaj liczę, że to może być nawet dosyć, dosyć ogromne przebicie tego ATH, że to może nie być tam 60-80 centów, czy tam dolar, ale może to naprawdę, naprawdę wywalić na 2-3 dolary spokojnie. Także oczywiście nie sugerujcie się tym, to jest tylko tutaj moja chora rozkmina, tutaj jakieś moje wyobrażenie tutaj na ten temat, jak to może się potoczyć. Wiadomo, nie musi tak być, to jest wszystko tutaj tylko spekulacja, ale myślę, że spokojnie ponad tego dolara wyjdziemy, a liczę tutaj, że na pewno 1,5, 2 dolary możemy polecieć właśnie na tym przy następnej hossie, jeśli wszystko się tutaj zgra, wrócą dobre informacje i polecimy. No i właśnie słuchajcie, i wtedy będzie dopiero płacz i będzie mówienie, kurczę, a mogłem wtedy wsiąść do tego pociągu, mogłem to zrobić, mogłem kupić tego heksa, kurczę, będzie liczenie, ile bym po prostu razy mógł tutaj zrobić. No ale to już wtedy, jak wiemy, będzie oczywiście za późno. Jeszcze jednym takim właśnie tutaj po prostu czynnikiem, dlaczego myślę, że ta cena to nie będzie tam powiedzmy 80 centów, 90 centów czy dolar, tylko znacznie, znacznie wyżej, to jest to, że po prostu Rysiek będzie chciał tą cenę po prostu wywalić, a jak wiemy, no na Hexie wcale nie trzeba dużej kasy, tak jak na Bitcoinie, żeby tą cenę spompować i wywalić do dużo wyższych poziomów. Dlatego uważam, że jest to realne, ponieważ no, myślę, że tutaj gdzieś jakieś 100 milionów dolarów może narobić całkiem sporego szumu i możemy całkiem, całkiem fajnie tym zagrać. Co innego tutaj oczywiście przy Bitcoinie. Taka kwota to raczej nie robi na Bitcoinie zbyt dużego wrażenia, a tutaj jeśli połączymy te wszystkie czynniki, no to naprawdę ta cena może faktycznie zajść znacznie wyżej. No i uważam, że Rysiek może sobie pomyśleć w ten sposób, że no byłby to, słuchajcie, co jest najlepszym marketingiem właśnie dla tutaj Hexa, sieci PulseChain i tak dalej? To właśnie to, że ta cena idzie do góry i można na tym zarobić, także wtedy ludzie dopiero zaczną się przyłączać, zaczną kupować tutaj drogiego Hexa, żeby tylko dostać kopię i pomyślą sobie, kurczę, jeśli ten Hex faktycznie tutaj nam robi takie wyniki, to co dopiero zrobi PulseChain, a jeśli on ma startować tutaj za niedługo, to kupuję tego Hexa, później go sobie wymienię na PulseChaina i dopiero zrobię tysiące razy, także no pomyślcie, czy tak faktycznie może być. No i wtedy ci ludzie oczywiście, co będą kupować tego drogiego Hexa, no to sami sobie musicie odpowiedzieć na pytanie, no co tutaj zarobią i co tutaj się z nimi stanie, także to musicie sobie odpowiedzieć. Ja tylko podpowiem, że raczej nie będą tutaj szczęśliwi z tego powodu. No i stanie się tak, że po prostu ten Hex właśnie tak szybko rosnący, idący do góry, zrobi nam właśnie hype na PulseChain. No i PulseChain uważam, że wystartuje właśnie jak Hex będzie tutaj osiągał dosyć wysokie wyceny. No i słuchajcie, przedsmak tego mieliśmy już właśnie przy poświęceniu na PulseChain. No i później właśnie zobaczcie, co tutaj się stało. Jaka tutaj, o tutaj sobie przesunąłem, jaka tutaj właśnie szła ściana do góry. Więc uważam, że tutaj może to być nawet bardziej widoczne i bardziej to tutaj jeszcze agresywnie pójść do góry. Ale to, słuchajcie, nie sugerujcie się tym, to tak jak mówiłem, są jakieś wyobrażenia mojej tutaj chorej głowy, także tym się absolutnie nie sugerujcie i to nie jest porada, to są tylko moje właśnie tutaj takie rozkminki. No i słuchajcie, jeszcze co tutaj sobie tak myślę, że jeśli właśnie ta sieć już tutaj wystartuje, później ten PulseChain, no to po tej kopii właśnie ludzie będą starali się wymienić tego Hexa właśnie, którego dostali w kopii na PulseChaina prawdopodobnie, ponieważ będą chcieli zrobić jeszcze większe zyski, jeszcze większe zyski. No i początkowo ta cena faktycznie może tutaj pójść 2, 3, 5 razy w górę tego PulseChaina, ale potem spodziewam się właśnie dużego dumpu, ponieważ wszyscy ci, którzy właśnie napędzą tą cenę, napędzą, zrobią tam kilka procent, kilka razy po prostu zwrotu, to do nich to będzie bardzo mały zwrot, no bo słuchajcie, co to jest 3-5 razy, ale dla tych, co poświęcali właśnie na PulseChaina na samym początku, jeszcze poświęcali grubą kasę, do tego mając właśnie bonus 2,5 raza więcej po prostu coinów za to, że poświęcili dużo, dużo dolarów, tam dosyć dużo jest takich ludzi, więc podejrzewam, że no im po prostu wystarczy 3-5 razy na tej inwestycji i to będzie jeszcze z tym bonusem, to jeszcze będzie nawet 2, 2,5 raza więcej, więc podejrzewam, że oni zaczną właśnie zrzucać, zrzucać te tokeny. No i słuchajcie, tutaj właśnie będzie wtedy okazja dla nas. No ale ci, którzy po prostu będą kupować tego drogiego Hexa, będą chcieli zrobić miliony, no to no niestety na tym nie wyjdą zbyt dobrze. A takich ludzi pewnie będzie bardzo dużo, ponieważ no tak to już po prostu jest na rynkach.
I teraz słuchajcie, to jest oczywiście nasza decyzja, czy skorzystamy sobie z tej okazji, czy w ogóle jest to okazja, czy to jeszcze zleci niżej, to tutaj każdy to musi rozegrać sobie indywidualnie, no bo jak wiadomo, no każdy po prostu podejmuje własne decyzje w oparciu o to, jakie ma tutaj zasoby i na ile sobie może pozwolić. No i właśnie tak to wygląda. Ale uważam, że jesteśmy w miejscu, które naprawdę tutaj realnie może zacząć tutaj niejednym życiem i zmienić go na lepsze, ale no trzeba to oczywiście tutaj jakby wykorzystać dobrze. No i nie dać się ponieść tutaj emocjom, bo ja tutaj troszkę też tak emocjonalnie to opowiadam, ale to trzeba przemyśleć po prostu na zimno, z chłodną głową, skalkulować to po prostu normalnie. No i tyle. No i słuchajcie, tak jeszcze tutaj na koniec tych moich tutaj rozkmin, że tak powiem, no to ktoś może sobie tutaj zapytać, a co jeśli to wszystko faktycznie to jest jeden wielki bullshit, no i w ogóle to co tutaj gadam, to jest wszystko dziadostwo i faktycznie tak naprawdę nie przedstawia to żadnej wartości i nic z tego nie będzie. Już to faktycznie nie osiągnie to nowego ATH, nie ma to szans. W nowej hossie oczywiście wszystkie altcoiny są zapominane, robią się nowe trendy i to nie przeżyje. Osobiście uważam, że tak nie będzie, ponieważ tutaj Hex no, ma dosyć dużą społeczność i to faktycznie żyje. Zobaczcie, teraz jest bessa. Jeśli powchodzilibyście sobie tutaj na Twittery innych po prostu jakichś tutaj altów, to faktycznie tam nie ma życia, nie? Natomiast tutaj na Hexie jakoś to się toczy, ludzie tutaj się po prostu tym interesują. Nie uważam, żeby tak było, ale faktycznie, co jeśli faktycznie tak by było i jest to jeden wielki bullshit? No słuchaj, ja cię zapytam tutaj troszkę przewrotnie, a co jeśli nie? A co jeśli to nie jest bullshit i faktycznie mógłbyś teraz zmienić sobie swoje życie, ale tego teraz nie zrobisz? No i zobacz, no jeśli jest to bullshit, no to faktycznie stracisz to, co włożyłeś, nie więcej, czyli włożysz 1000 zł, 2, 5, stracisz to i tyle. I żyjesz dalej. I tak nie wkładamy tutaj kasy, którą co byś sobie za to kupił, powiedzmy 5 tysięcy, kupisz nowy telewizor i co ci to da? I tak stary jest dobry, albo kupisz sobie, nie wiem, cokolwiek, hulajnogę, byle co, Xboxa, stracisz tylko na tym czas, a tutaj faktycznie dajesz to w coś, co może faktycznie tutaj pomóc ci w przyszłości i zmienić coś faktycznie w twoim życiu. No ale słuchaj, no jeśli każdy tutaj, jak wiesz, podejmuje, może akurat ktoś woli faktycznie mieć ten telewizor, no nic mi do tego. No i mamy właśnie taki po prostu stosunek do tego, że ktoś straci 5000, a to nie musi być 5000, bo to może być 1000, to może być 500 zł. Słuchajcie, na tyle, ile sobie możecie pozwolić. Oczywiście wiadomo, czym po prostu więcej, tym po prostu możecie wcześniej z tego gdzieś tutaj wychodzić, ale to tutaj nie ma znaczenia po prostu kwota. Chodzi o jakieś myślenie, żeby coś zrobić więcej niż to, co mamy, żeby to, co mamy gdzieś pomnożyć, zanim to wydamy. O to głównie tutaj chodzi. Więc mamy co? Na szali, jeśli położymy sobie te 5000, to możemy, słuchajcie, albo je stracić, albo te 5000 mogą tutaj nam naprawdę, naprawdę gdzieś pomóc i zmienić bieg, tutaj tok naszego życia. Także no tutaj możecie sobie sami zobaczyć, w którą ta stronę ta szala u Was się przechyla, no i podjąć sobie właśnie taką decyzję, na którą chcecie po prostu. Także to są takie tutaj moje rozkminki. Słuchajcie, nie słuchajcie tego w ogóle, to co mówiłem, to są moje jakieś tutaj urojenia, nie słuchajcie tego, róbcie sobie po swojemu. Ja tylko chciałem się z wami podzielić to, co po prostu mam gdzieś tutaj w głowie. Siedziałem sobie po prostu rano, wstałem sobie wcześniej, no i sobie wziąłem po prostu notatnik i spisałem sobie to, co tutaj dzisiaj będę dla was mówił, pospisywałem sobie to. No i teraz właśnie wam to przekazałem. Mam nadzieję, że jest to jakaś taka w miarę przystępna forma, że fajnie wam się tego słuchało. No i przejdziemy sobie jeszcze do Twittera. Zobaczcie, tutaj właśnie Hex McKenzie napisał: ludzie w krypto nazwali Maszyński bohaterem i uwierzyli mu oraz właśnie Celsjuszowi, ale powiedzieli wszystko odwrotnie o Richard Heart i Hex. O Richard Heart i Hexie. Ile razy Richard musi mieć rację? Krypto został wymyślony, aby pozbyć się pośrednika. Kiedy zamierza się tego nauczyć właśnie? No i tutaj on mówi właśnie o tym bankructwie Celsjusza, czyli zobaczcie, kolejny token, który powierzyliśmy swoje tokeny w ręce właśnie jakiegoś tutaj pośrednika, no i on zablokował nam wypłaty, czyli no mógł po prostu zrobić z tymi tokenami co chciał, bo ponieważ nie mieliśmy tych tokenów u siebie, tylko po prostu gdzieś tam wysyłaliśmy ich i były u pośrednika, także tak to tutaj działało. No i tutaj właśnie on mówi, ile jeszcze musi po prostu Richard razy mieć rację. Hex po prostu robi podobne rzeczy, ale on jest cały czas na naszym portfelu, czyli jeśli Rysiek teraz by sobie pomyślał, że zamrozi nam wypłaty, no to oczywiście nie może tego zrobić, ponieważ nie ma czegoś takiego prawa zrobić i nawet możliwości, bo nie da rady tego fizycznie zrobić, ponieważ to wszystko jest w naszych rękach właśnie i do tego tutaj w kryptowalutach powinniśmy dążyć. No i przejdźmy sobie jeszcze do jednego tweeta właśnie Jenkinsa. On tutaj pisze, że w 2020 czy w 2000, przepraszam, w 2020 roku, kiedy po raz pierwszy dostałem się do Hex, zainwestowałem, myśląc, że cena wzrośnie do 2 centów do końca 2021 roku. Ale hossa z 2021 roku pokazała nam, że jest w stanie zrobić znacznie więcej. Czyli słuchajcie, on chciał 2 centy, a zrobił tutaj no znacznie więcej, no bo doszło do prawie 50 centów, czyli przerosło to jego oczekiwania. I myśli, że teraz widzimy uczciwe, w tej chwili właśnie widzimy uczciwe wartości rynkowe na całym świecie, czyli uważa, że Hex właśnie po teraz 3 czy 7 centa to jest uczciwa cena za Hexa. No i w jego opinii następny właśnie bull run osiągniemy $1,80. Czyli zobaczcie, on też tutaj zakłada, że przebijemy to ATH prawie czterokrotnie. Ja uważam nawet, że możemy to przebić właściwie jeszcze więcej, No ale to słuchajcie, to jest właśnie, każdy sobie może uważać, co chce, a co się stanie, to zobaczymy. No i Bitcoina mamy teraz właśnie w tej chwili po 20 676 dolarów. Dobra, słuchajcie, ja tutaj nie będę przedłużał. Myślę, że to, co tutaj chciałem wam powiedzieć, to udało mi się tutaj powiedzieć. Mam nadzieję, że nie przynudzałem wam tym, nie przynudzałem was tym i że fajnie się tego słuchało. Możecie mi tutaj dać w komentarzu po prostu waszą jakąś opinię na to, czy zgadzacie się z tym, nie zgadzacie się z tym, było nudno, chcecie więcej takich pogadanek, takich moich rozkmin, czy bardziej mówić jakieś fakty, które tutaj na temat właśnie tutaj Hexa się dzieją, czy może właśnie robić takie jakieś tutaj rozkminy. Możecie napisać, co tutaj chcecie po prostu w komentarzu. No i dziękuję wam oczywiście za to, że poświęciliście swój czas. Dziękuję wam za to, że kliknęliście tutaj subskrybuj i za to, że kliknęliście łapę w górę. Kto jeszcze tego nie zrobił, to proszę cię właśnie kliknij tą łapę w górę. To pomaga właśnie docierać do większej ilości osób. No i to pomaga po prostu też mi, żebym miał motywację tutaj coś dla was dalej nagrywać, bo nie ukrywam, że naprawdę taka zwykła łapka w górę, ale no jest to dla mnie jakaś motywacja. Może jest to takie, no właściwie, no fajne takie coś, że widzę, że ktoś po prostu dał tą łapę w górę, czyli że mu się to podobało. Także bardzo fajnie, dziękuję wam za to wszystko. No i widzimy się oczywiście w następnym filmie. Cześć!